Cześć kochani, z tej strony Wasza Tamara, czyli Macadamian Girl. Dzisiaj vlog bardzo praktyczny, porozmawiamy o tym, jak letnie ubrania wykorzystać w jesiennych stylizacjach. Zdradzę Wam kilka moich modowych patentów. Jednym z moich ulubionych jest noszenie letniej, zwiewnej sukienki do marynarki lub grubego swetra. To fantastyczne połączenie i świetnie wygląda, jeżeli sweter też jest duży, oversize'owy. Wyglądacie wtedy trochę w stylu boho. Można nosić do tego kozaki albo botki, ale lepiej jakąś biżuterię, no i może opaskę we włosach. Jeżeli sukienka jest przed kolanem, możecie założyć duży, wyrazisty naszyjnik albo bardzo długi wisior. No i jeżeli sukienka jest wzorzysta, to sweter niech już lepiej będzie w jednym kolorze. Jeżeli nie wiecie, który wybrać, to zainspirujcie się kolorami, które już występują na sukience. Kochacie shorty, nie znosicie się z nimi rozstawać, kiedy zaczyna się wrzesień? Wcale nie musicie. Jeżeli lubicie nosić krótkie spodenki, to dobierzcie do nich kryjące rajstopy. Najlepiej w jakimś odjazdowym kolorze. To wcale nie muszą być nudne, cieliste, zwykłe rajstopy, a właśnie może coś w kolorze fuksji, a może trochę fioletu, jakiś morski. Jeżeli lubicie jesienne farby, to może trochę ochry albo bordo. To są takie kolory, które fantastycznie grają w jesiennych stylizacjach. Buty? Oczywiście botki lub kozaki będą wyglądać naprawdę szałowo. Cały czas mówię o butach, bo buty to wisienka na torcie w każdej stylizacji. No właśnie, co zrobić jesienią i zimą, żeby botki albo kozaki nie wyglądały nudno? Ano, załóżcie je zupełnie nieprzewidywalnie z na przykład lekką satynową spódnicą. Albo właśnie z kwiatową, taką, którą kochałyście nosić latem. To będzie efekt zupełnie nieoczekiwany i gwarantuję Wam, że zbierzecie mnóstwo komplementów. Skoro już o satynie mowa, to absolutnie kocham bieliźniane topy zestawione z miękkimi, ciepłymi kardiganami. Każdy gruby sweter będzie świetnie wyglądał, jeżeli zestawicie go z cienką, lekką bluzką. Dlaczego? Dlatego, że w takiej stylizacji będziecie przypominały lekką, efemeryczną nimfę otuloną w ciepły, miękki puch. Było coś dla romantyczek, a co z wielbicielkami rock'n'rolla? Ramoneska. Oczywiście możecie postawić na klasykę i wybrać czarną, ćwiekowaną ramoneskę i nosić ją praktycznie do wszystkiego. Ale ja Was zachęcam do tego, żeby swoją garderobę poszerzyć o kilka kolorowych ramonesek. Na rynku jest mnóstwo propozycji. Jeśli nie nosicie skóry naturalnej, spokojnie możecie wybrać ramoneskę ze skóry ekologicznej. Gwarantuję Wam, że jeżeli produkt jest dobrej jakości, to nikt nie zauważy różnicy. A na koniec pozwólcie, że sparafrazuję Shreka i powiem, że ludzie jesienią są jak cebula. Powinni nosić i lubić warstwy. No właśnie, czyli ubierajcie się warstwowo. Jeżeli chcecie założyć cienką sukienkę albo cienką bluzkę, to pamiętajcie, żeby założyć do tego grubszy swetr i zarzucić jakiś szalik. Może kolorowe rajstopy, jeżeli chcecie pokazać nogi, a na przykład botki można zamienić na kozaki i wtedy założyć już shorty. Ważne, żebyście swój strój mogli dostosować do okoliczności i temperatury.
Bo na przykład jeżeli jesteście w klimatyzowanym pomieszczeniu i możecie się rozebrać, to nie ma problemu, żeby zdjąć marynarkę. A jeżeli wychodzicie na dwór i jest minus trzydzieści, to dobrze opatulcie się szalikiem. Kochani, to już wszystko na dziś. Macie może jakieś jesienne patenty na letnie ubrania? Jeżeli tak, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Ja zachęcam Was do tego, żeby subskrybować kanał, bo co tydzień jest nowy vlog. No i oczywiście pamiętajcie o klikaniu kciuku w górę, no bo to dla mnie mega motywacja do tego, żeby kręcić dla Was nowe materiały. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym vlogu.